No, witam was. W końcu, tak. Tylko przyciszę jeszcze telewizor. Ym, no, witam was w Heroesie piątce. Jeden gracz. Mhm, kampania. Królowa. Misja pierwsza. Kiedyś mi się udało przejść całą kampanię, no ale to było... Mam nadzieję, że dość szybko to przejdę. Pierwszy odcinek będzie jednoczęściowy. Obejrzyjcie sobie tą prowalkę. Znając życie, to jest łaska. A to żądza krwi. Jeżeli dobrze pamiętam, bo dawno w to nie grałem. Nie rozumiem po prostu, po co tak rozstawiać dziwnie. To nie ma sensu. Tutaj są dwa, tam są trzy. Wystarczy jeden, a lepszy. Chyba że ma się czarcich lordów, bo to, to jest bardzo, bardzo przydatne. Bo oni zawsze zabijają kogoś jednego. Arcydiabłowie. Jasne, na hita, na hita. Normalnie chyba jeden kontra jeden by tak nie było. Z dziesięciu kontra jeden musiałoby być. Deszcz meteorytów, jak ja tego nienawidzę. To jest okrop-, najokropniejszy czar. O, ożywienie. Tak, teraz ten na hita. O, uwielbiam ten czar. Nie pamiętam, jak się nazywał. Gdyż dawno nie grałem. Ale to było coś na kształt implozji, tylko... No, nie wiem, naprawdę nie pamiętam. W każdym razie był z mocy światła. No i ładnie wygraliśmy. No to już pomijamy.
Chcę to pominąć, gdyż po prostu już nie ma na to czasu. Dobrze. Jakie my tu mamy cele? Zbierz stu chłopów i zabrał może. Hmm, nie spodziewałbym się. Hmm, miałem, miałem też taki cheaterski sposób, że po prostu cały czas ciskam E albo Enter. I się nabijają ci chłopi i tak. Ale nie, nie chcę cheatować w tej grze. Mm, nie pamiętam, jak się włączało wskazówki. One są po prostu okrutne. Gdzieś tu powinno być niedaleko. Właśnie w tej misji ten bohater ma tak dziwnie dużo ruchu. Uuu, ludzie, ale ten samouczek jest wkurzający strasznie. No złoto. Bardziej wkurzającym się nie dało być, nie? Tu mamy już... O. Lubię bardzo tą pierwszą... Znaczy nie, no, wszystkie kampanie, chyba w czwartą i też. Bo w tych kampaniach... Przy okazji sobie tutaj zwiedzimy. W tych kampaniach się wszystkie jednostki do ciebie przyłączają. Gdyż Izabela ma dyplomację. Nie pamiętam na którym poziomie, ale ma. Chłopczyki. Tutaj będą zbroj, zbroj, hmm, coś tam na pewno jest. Nie jestem pewien, czy łucznicy, czy koszare to zbrojni. Trzeba ich niestety wykupić. Hmm. Ta pierwsza misja przy mula to może nagram od razu dwie, żeby wam się nie nudziło. I potem wrzucę to w dwóch odcinkach. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Osobiście te kampanie, które są w tym... Gra ogólnie mi się nie podoba sama, ale cała fabuła, wszystkie kampanie, to po prostu mistrzostwo. Uwielbiam to, kocham to. A potem go nie będzie chyba. Uuu, Słabeusz. Nie lubimy cię. Hejtujcie go. No, dobrze gada.
Uuu. Grubas. Ej. Ła, jakie kombo było. No. Oto nasza pierwsza walka. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Dobrze, rozumiem. Mm. Właśnie lubię te pierwsze miejsce, bo zawsze się... Mamy wysokie morale. Dużo szczęścia mamy. W sumie źle zrobiłem. Szansa na zabicie dwa. Mm, bohaterzy są głupi, bo zawsze zadają tyle samo obrażeń. Znaczy, im lepsza jest jednostka, tym więcej obrażeń zadają. Po prostu jest takie głupie. O, było tak czarczą. Jest takie głupie, że... O, pięćdziesiąt dwa P D. Rządzę. Korzystając z y, czasu, zareklamuję kanał mojego kumpla Malusiek. On nagrywa tam let's play z Gothica jedynki, Mroczne, Mroczne Tajemnice. Z tego co słyszałem, ma zamiar wrzucić jeszcze parę odcinków. Na razie ma tylko takie tam ten. Ja go tam w sumie poduczę. Jak się podgłaśnia i różne rzeczy się robi. Bo on jest zielony w te klocki. Ech. Druga misja jeszcze jest nawet spoko, ale trzecia już trochę przymula. O, zostaw, ja nie chcę mi się z nimi walczyć, poza tym zabieram czas antenowy. Mm. Tutaj będzie jeszcze gdzieś jakaś walka z chłopami. O właśnie, tutaj. Oni bronią tego. Mhm. To jest to, o czym mówiłem. Wcześniej walnęło sześć, a teraz walnęło dwanaście. No cóż. Oszczytowane to jest. A, to krzyżowiec myślałem, że jest już. A to mogłem nie w tych w sumie. Ciekawe, czy oni mi coś zabiorą. A, debile, debile. sto jedenaście punktów obrażeń. Widziałem gdzieś w jakimś też, też let's playu e, Gothic pięć, że skubusy, demony dość często walą, znaczy no już chyba z cztery razy waleli sześć sześć sześć.
Mm. To nam trochę zajmie. Nie do końca opanowałem jeszcze wszystkie skróty. Już grałem w to bardzo dawno temu. Bardzo, naprawdę bardzo dawno temu. Gdy jeszcze była pierwsza ten... W ogóle to jest jedna z najoryginalniejszych wersji tejże oto gry. Yy, szybciej. Gdyż kupiłem to razem z wydaniem. Dodatkowo była koszulka Heroesów. No i w ogóle. Nie do końca panowałem jeszcze wszystkie triki. Ła. A, to już w sumie. A jakie tam jeszcze? No, zajmij garnizon jeszcze tam został. To już nie trzeba tam lecieć. No, mam nadzieję, że wam nie będę tak przymulać. Że to wam się spodoba. W sumie. Krzyżowce. Trzeciopoziomowa jednostka przystani. No i jeżeli nikt jeszcze po raz pierwszy będzie grać, to ja wszystko wam wytłumaczę. Tylko pierwsza misja jest taka przymulająca. Tutaj w sumie nie będę starać się oszczędzać, gdyż to jest już ostatnia część tejże oto misji. A po prostu w tej armii nie zostaniemy w następnej misji. Więc przykłady z zachodu. Teraz chwilę czekamy. Poczekam, aż po prostu aż podejdą. Nie ma co marnować ludzi aż tyle. Zawsze więcej doświadczenia. Pamiętam, że... O, było ten. Pamiętam, że chyba w trójce oni mieli zawsze kontraatak. No ci to już na, na sto procent go zabiją. sto czternaście punktów obrażeń to już. Nie pamiętam, czym się z-, ci zbrojni wzmacniali. Czym, czym oni mieli takie wzmocnienie? Uuu, dwa. Ostro. Ale pewnie się wszystkiego dowiem jeszcze. Teraz trzeba poczekać. Uuu, dwadzieścia chłopów. Ale dobrze, to nie jest regularna walka. No, w-, ostatnio sobie tak, tak tylko przechodziłem. I w sumie przyszedłem do, do czwartej misji, bo tylko miałem na to godzinę na przejście.
Nie za bardzo ta czwarta misja mi się spodobała. Więc myślę, że dzisiaj nagram tak do trzeciej, a czwartą może jutro. I tak to będzie się wrzucać, więc zobaczycie za kilka dni dopiero czwartą część. Od, oczywiście od wrzucenia tego. Nie ogólnie od wrzucenia. Chłopowie się marnują. Do wojska nie zdzidą mi tutaj. Gdybym zebrał troszkę lepszą armię, by mi się chciało walczyć, to bym oczywiście bez strat z tego wyszedł. Znaczy, no nie no bez strat, tylko by było o wiele mniejsze, oczywiście. No, czemu nie walnęło? Nie kliknąłem? Tylko sprawdzę, czym się ci krzyżowcy wzmacniali. Czy nie krzyżowcy, zbrojni. Och, cały czas mylę te pojęcia. I po chłopach. O, wzmocnili się. A, no tak, za zabicie jednostki dostawali wzmocnienie. I krzyżowcy, i chłopi. Sru. I nic nie dostali. I teraz dwadzieścia dwa. No. Straciliśmy dwóch krzyżowców, parę chłopów. <laughs> W sumie nawet nie parę. Finans wzmocnienia. Mistrz ognia, mistrz lodu. Ekspansji, kontraatak. Zwiększa się... O, to kontratak się bardzo przyda. No. No.
Tyle oddziałów powinno wystarczyć, jak sądzisz?
<laughs>
Czy mogę nim dowodzić osobiście, zdezerterują.
Po prostu uwielbiam tą oprawę muzyczną tego wszystkiego. Gryfy na wieki. To jest ten krzyż ze Smoleńska. Ja wam to mówię.